Drodzy bracia i siostry w Jezusie Chrystusie, Panu naszym, drodzy przyjaciele, jesteśmy nad wodą. Piękna pogoda, uśmiechnięte twarze. Przed nami kilkanaście osób, które oddadzą swoje serce, swoje życie Jezusowi Chrystusowi. Drodzy katechumeni, ja chciałbym, abyście teraz przed świadkami niewidzialnymi i widzialnymi złożyli uroczyste takie ślubowanie, wyznanie wiary. Trzy punkty zaledwie, ale to one wystarczą, żeby podzielić się w tym, co wierzycie. Pozwólcie, że będę teraz czytał, abyście mogli powiedzieć tak, czy wierzę. Czy przyjmujesz Jezusa Chrystusa za swego osobistego Zbawiciela i Pana? I czy pragniesz prowadzić życie w zbawczej łączności z Nim?
Czy przyjmujesz nauki Pisma Świętego, jakie wyrażone są w podstawowych zasadach wiary Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego i czy ślubujesz za łaską Bożą prowadzić swe życie zgodnie z tymi zasadami? Czy pragniesz przyjąć chrzest będący zewnętrznym wyrazem Twojej wiary w Jezusa Chrystusa i zostać przyjęty do wspólnoty Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego, a także wspierać Kościół i jego misję jako wierny szafarz swoim osobistym oddziaływaniem, oddawaniem dziesięcin, darami i życiem służby? Byliśmy świadkami wyznania wiary, złożenia takiego ślubowania. Można by rzec teraz, oto woda, cóż stoi na przeszkodzie, tak jak czytamy w Dziejach Apostolskich w 8 rozdziale. Ale zanim się to stanie, teraz będzie szczególna modlitwa.
Proszę uklęknąć. Wszechmogący Boże nasz Ojcze, tutaj nad brzegiem jeziora przychodzimy do Ciebie w tej szczególnej chwili. 2000 lat temu Twój Syn, nasz Zbawiciel Jezus, wskazał nam, dał nam przykład, jak możemy rozpocząć świadome, duchowe życie z Tobą. W jaki sposób możemy zawrzeć z Tobą święte przymierze. W jaki sposób możemy zaprosić Ciebie do naszego życia. Otóż przed Tobą jest grupa 17 osób. Wielu z nich to są młodzi ludzie, którzy zaczynają swoje życie. Pozwól, żeby mogli być szczęśliwymi. Daj im wiele radości, zwycięstwa. Bądź obecny w ich życiu każdego dnia i nigdy ich nie wypuszczaj, Boże, z Twoich świętych dłoni. Nawet wówczas, kiedy oni zagubią się, kiedy zapomną o tym świętym ślubowaniu, kiedy ulegną jakiejś pokusie. Prosimy Ciebie, ale jesteśmy też przekonani, że nie pozostawisz ich osamotnionych.
Drogi Ojcze, proszę za każdą obecną tu osobę, która może przygląda się tej uroczystości, ażeby była poruszona i otwarta na Twój głos. A teraz, Panie, proszę o szczególne napełnienie Duchem Świętym. Tą grupę osób, która przyjmuje w tej chwili święty obrządek Chrztu Świętego. Namaź ich Duchem Świętym. Prowadź ich każdego dnia. Przemieniaj ich charakter. A przede wszystkim, żeby byli Twoimi ambasadorami w tym świecie, misjonarzami, którzy będą dzielić się dobrą nowiną z osobami, których spotkają. Niech ich serca będą przepełnione miłością do każdego człowieka i tylko w ten sposób będą mogli zwiastować Twoje poselstwo. Bardzo prosimy, Duchu Święty, ażebyś zamieszkał w ich życiu na stałe. O to prosimy w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Drogie siostry i drodzy bracia, z powodu złożenia dobrego wyznania wiary i na polecenie Jezusa Chrystusa chrzcimy was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Droga siostro i drodzy bracia, z powodu złożenia wspaniałego wyznania wiary i na polecenie Jezusa Chrystusa chrzcimy was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Droga siostro i drogi bracie, dlatego, że złożyliście wspaniałe wyznanie wiary, miłości i z polecenia Jezusa Chrystusa chrzcimy was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogie siostry i drogi bracie, dzięki złożeniu dobrego wyznania wiary i z polecenia Jezusa Chrystusa chrzcimy was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogie siostry i drogi bracie, dlatego, że złożyliście dobre wyznanie wiary wobec świadków widzialnych i niewidzialnych i z polecenia Jezusa Chrystusa chrzcimy was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Pan Bóg jest moim pasterzem, nad wody spokojne mnie wiedzie. Na łąkach zielonych mnie pasie, niczego dziś mi nie braknie. Duszę moją pokrzepiasz, Twa obietnica jest pewna. Bezpieczną mnie drogą prowadzisz, pocieszasz, gdy smutek na twarzy. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty ze mną jest. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty ze mną jest. Pan Bóg jest moim pasterzem, nad wody spokojne mnie wiedzie. Na łąkach zielonych mnie pasie, niczego dziś mi nie braknie. Pan Bóg jest moim pasterzem, Pan Bóg jest moim pasterzem, Pan Bóg jest moim pasterzem.